Na program zaprasza McDonald's.
Pan Tomek mówił o tym, jak można sobie radzić i jak sobie radził w trudnych chwilach jakiegoś tam kryzysu, mimo że piękne okoliczności przyrody, no to myślę, że takim doskonałym, doskonałą kwestią związaną z tym, że jest muzyka. Przynajmniej mnie osobiście bardzo w różnych chwilach pomaga i potrafi łagodzić obyczaje albo nakręcać na przykład. Już teraz razem z nami, to takie piękne przejście sobie zrobiła Muniek Staszczyk, autor tekstów, wokalista. Dzień dobry, cześć. Halo, halo, czy się słyszymy? Chyba na razie mamy lekki problem z połączeniem z Muńkiem Staszczykiem. Pro, pro, próbujemy się połączyć. Tak, Piotruś, nie krzycz. Zobaczmy fragment teledysku.
Daleko, tak daleko, daleko, tak. Daleko, tak daleko, daleko, tak. Daleko, tak daleko, daleko, tak. Daleko, tak daleko. Ty jesteś tak daleko ode mnie. Czasami jednak blisko, tak. Mogę porozmawiać z tobą czasem. Czasem znajdujesz dla mnie czas. Chciałbym coś powiedzieć o tobie. Tak często czuję twoją siłę. Nic się nie dzieje przypadkowo. Chociaż tak często w to wątpiłem. Wasz refren. Głośniej, Wrocław. Tak bardzo chciałbym. Super, dzięki. Tak bardzo chciałbym. Hej, balkon, dajcie wsparcie.
No właśnie, to jedna z piosenek, którą można usłyszeć na e, ostatniej e, płycie na żywo i akustycznie dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście. Muniek Staszczyk razem z nami, już teraz się słyszymy, mam nadzieję.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Tak, słyszymy się.
Dzień dobry, dzień dobry. Po dwóch latach od złotej płyty Syn Miasta e, razem z kolegami zespołu Muniek i Przyjaciele wracacie z koncertową odsłoną i z koncertowym wydawnictwem płytowym w wersji akustycznej e, właśnie. Skąd pomysł, żeby po jakiejś tam przerwie mimo wszystko zebrać to, co się podczas koncertów wielu zresztą działo w różnych częściach kraju, e, no i wydać taką jedną kompilację?
Wydaje mi się, że po prostu no, obecny czas, który jest po prostu strasznym czasem dla kultury i nie tylko dla muzyków, ale również dla aktorów, dla, no, dla, dla wszystkich związanych z kulturą i właściwie no, ze względu na lockdown, który już trwa prawie rok, nie, niewiele się, znaczy nie, nic się nie dzieje, więc bo się, bo się dziać nie może. Postanowiłem z moim managementem wydać album, który zdążyliśmy nagrać tuż przed pandemią mojego zespołu akustycznego Muniek i Przyjaciele z Jankiem Pęczakiem i Cezariuszem Kosmanem, czyli moimi partnerami muzycznymi. Nagrane to był materiał nagrany podczas trasy koncertowej tuż przed pandemią w latach dwa tysiące osiemnasty dziewiętnasty. Przejechaliśmy całą Polskę po, po różnych salach, większych i mniejszych, po teatrach, ale nie tylko. Odbyło się kilkadziesiąt koncertów. Na szczęście to zarejestrowaliśmy ten materiał i, no i wydaje mi się, że teraz jest odpowiedni moment. Jeżeli nie można pójść na koncert, to można przynajmniej w domu sobie posłuchać takiego albumu, gdzie jest atmosfera, że tak powiem, żywego kontaktu z publicznością, za którym wszyscy tęsknimy, zarówno publiczność, jak i my, muzycy, no bo nie istniejemy, po prostu istniejemy tylko w symbiozie z publicznością i, i to jest jakby normalne. Więc no, troszkę tak dla pokrzepienia serc, to troszkę tak dla wspomnienia. Uważam, że teraz jest ten moment, żeby wydać ten album, a może, może latem tego roku koncerty. dziesiątego czerwca, to jest odległy termin, planujemy koncert promocyjny w warszawskim Palladium i jeszcze kilka koncertów plenerowych latem gdzieś w różnych miejscach w Polsce, no ale dzisiaj wszystko jest tak dynamiczne i nic nie jest pewne, więc no, odpowiadam na to pytanie w ten sposób, że no, płyta jest jakby dla ludzi, którzy no, też tęsknią za koncertami, tak jak i my tęsknimy za koncertami jako muzycy, bo bez tej symbiozy nie da się funkcjonować.
Absolutnie się z tym zgadzam i pod tym podpisuję i też mam takie poczucie, że, że to czas, który gdzieś tam nam przychodzi między palcami i trochę czas, kiedy no właśnie takich relacji międzyludzkich, ale także między właśnie artystami, fanami, wszystkim nam brakuje, a tak jak powiedziałeś, sytuacja jest na tyle dynamiczna, że tak naprawdę nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co będzie za dwa tygodnie, ale mam nadzieję, że tych, do tych letnich koncertów, o których wspomniałeś, dojdzie i uda się je zorganizować. Masz takie poczucie, że mm, przez to, co się wydarzyło i że ta pandemia jeszcze prawdopodobnie, jak mówią nawet lekarze, z nami zostanie przez co najmniej kilka lat, to, to, to że chcąc, nie chcąc jednak koncerty, chociażby takiej wersji akustycznej, częściowo jednak do sieci będą musiały się przenieść. No, wielu artystów się na to decydowało w ciągu ostatniego roku, robiąc takie mini koncerty właśnie online'owe, ale to będzie taki trend, który już z nami zostanie na zawsze?
Wiesz co, no nie jestem ani Bogiem, ani wirusologiem, więc nie, nie, w dzisiejszej, w dzisiejszej rzeczywistości naprawdę trudno cokolwiek uznać za pewne, <laughs> więc wiesz, no ja to, ja osobiście to mam bardzo długą przerwę, ponieważ tak jak powiedziałaś, w roku dwa tysiące dziewiętnastym wydałem płytę, którą właściwie kończyłem jeszcze ze szpitalnego łóżka, bo wcześniej była choroba, a więc po tej chorobie nie zdążyłem nawet zagrać żadnego koncertu z tamtą płytą, a teraz wydaję następną, więc koncertu takiego na żywo to już nie pamiętam, bo ostatni to był chyba w roku dwa tysiące dziewiętnastym, dwa tysiące dziewiętnastym latem. Nie mogę powiedzieć, co będzie dalej. No wiem, że ten rok, który minął, dwa tysiące dwudziesty, upłynął pod kątem takich no, koncertów właśnie, że tak powiem, sieciowych online. No, żaden koncert online nie zastąpi prawdziwego kontaktu. Ja osobiście jestem z tak zwanej szkoły starej, że no zawsze kochałem kontakt z publicznością, ale z pokorą podchodzę do tego wirusa, z pokorą podchodzę do rzeczywistości i pewnie no, wolałbym zagrać normalne koncerty na żywo, ale co ja mogę tutaj powiedzieć? Wiemy wszyscy, że duże festiwale i w Polsce, i na świecie są, no nie wiem, przekładane albo odwoływane. Nie ma wielkich festiwali, chociażby w Anglii, jak Glastonbury, nie wiadomo jaki będzie los, nie wiem, tych dużych festiwali w Polsce jak Open Air i czy w ogóle to się odbędzie, czy ten rok będzie normalny, czy, czy, czy może przyszły będzie już normalniejszy. Ile lat zostanie z nami pandemia, nie wiemy. No. Po prostu naprawdę odpowiadam ci na to pytanie, <laughs> że nie wiem. Natomiast to, co możemy robić, to po prostu no, nagrywać w domu jakieś nowe piosenki, może wydać następną płytę za jakiś czas, ale oczywiście, że bardzo bym chciał zagrać koncerty. Dlatego teraz zdecydowałem się na wydanie płyty Muniek i Przyjaciele na żywo i akustycznie, żeby przynajmniej ludziom dać taką pigułkę nadziei, że może do koncertów kiedyś dojdzie.
A jak zatem w takim razie, no bo mm, tak, tak jak mówimy, no to bardzo trudny czas dla, dla wszystkich, co chwilę chociażby teraz, nie wiem, kwestia teatrów e, otwierane, zamykane, kina tak samo, koncerty chwilami mogą być, później już nie, e, w jakimś oczywiście bardzo, e, w jakiejś bardzo ograniczonej formie. E, jak to wygląda u ciebie? Znaczy w sensie, co, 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 co sądzisz na temat tego, co się dzieje, jeżeli chodzi o wsparcie dla, dla artystów, albo raczej chyba braku tego, tego wsparcia w tym pandemicznym czasie?
Wiesz, no, no na, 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 tak, na, na rząd to w ogóle nie liczę. Znaczy, yy, najgorzej mają artyści, znaczy twórcy, którzy po prostu no, żyli tylko z koncertów. Ja mam to szczęście, że że wiele piosenek, których jestem współautorem bądź autorem, no to tam załóżmy, że gra radio i mam z czego żyć, ale mam absolutnie świadomość tego, że, że muzycy mają różnie i po prostu absolutnie jestem z nimi jako kolega z branży, ale po prostu jako kolega również. Zresztą z wszystkimi, z aktorami, no w ogóle z wszystkimi ludźmi jestem, więc pandemia dotknęła nie tylko artystów, więc wiesz, no jak to będzie, znaczy po prostu no takiej, na, na taką pomoc, że tak powiem, oficjalną, to, no to ja, ja nie liczę, bo zresztą nigdy nic nie dostałem od, niezależnie jaki był kolor rządów w Polsce, to nie, nie liczyłem na to specjalnie, odkąd, nie wiem, upadł komunizm od roku osiemdziesiątego dziewiątego, niespecjalnie to było <laughs> takie, że tak powiem, żebym był beneficjentem jakichkolwiek rządów, więc i dziś nie jestem. Więc, ale no może sobie takim, ktoś powie, taki pan Muniek sobie może mówić, bo, bo tam załóżmy jestem grany w radio, ale ja rozumiem absolutnie wszystkich y, muzyków i, i właściwie to sytuacja jest bardzo trudna dla takich ludzi, którzy nie mają naprawdę z czego żyć. I tylko powiem tutaj publicznie, że całym sercem jestem i, i po prostu uważam, że trzeba w jakiś sposób, nie wiem w jaki sposób można wspomagać. No, w przypadku nawet, no jeżeli ktoś wydaje płytę, to przynajmniej kupić jego płytę. Na koncerty, jeżeli się zaczną odbywać, no to przyjść na jego koncert. No bo co można zrobić więcej? Jeżeli ktoś nie jest, że tak powiem, grany w mediach, nie ma znanych piosenek, no sytuacja jest trudna, no ale dotyczy to naprawdę wszystkich, niezależnie już od społeczeństw, bo dzisiaj to jest globalna sprawa. Możemy powiedzieć, że tak samo jest w Australii, tak samo jest w Ameryce, tak samo jest w Europie i tak samo jest w Azji, więc no, no przecież wszyscy wiemy, jak jest. Tylko nadzieja.
To jeszcze na koniec, pozwolisz, że zapytam, jak, jak ty się czujesz, bo wspominałeś, no właśnie, to jest też jedna kwestia.
No.
Wspominałeś o tym i wszyscy doskonale wiemy, że, że byłeś w szpitalu, byłeś poważnie chory. To, to jak tę pandemię znosisz?
No więc dobrze, tak postaram się w skrócie, bo to bym <laughs> musiał długą historię tu opowiadać. Na początku, no jak pewnie wszyscy, może nie wiem jak pewnie wszyscy, no jak wielu niestety na początku pandemii, czyli mniej więcej rok temu, no, kiedy już z wylewu wychodziłem i no, no po prostu w miarę łagodnie przeszedłem, udało się dzięki pomocy, nie wiem, boskiej i lekarskiej wyjść z tego, to wychodziłem z wylewu, do, no to złapałem depresję jak większość ludzi, bo nie mogłem sobie poradzić, ale sobie już poradziłem, ta depresja jest za mną. Rzuciłem się w wir pracy, postanowiłem reaktywować zespół T-Love. Najpierw skompilowałem ten, ten album, o którym teraz rozmawiamy, a później postanowiłem reaktywować swój macierzysty zespół T-Love zawieszony w dwa tysiące siedemnastym roku. I po prostu jestem w trakcie pisania nowego materiału z kolegami moimi.
w składzie takim klasycznym z płyty King. Po prostu planujemy wrócić w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, czyli za rok, na czterdziestolecie zespołu i, i planujemy wydać nowy album, pojechać w trasę, jak, jak będzie można. Więc postanowiłem coś robić, żeby nie zwariować. Jak mnie pytasz, jak sobie radzę z tą depresją, z depresją, z, z pandemią, to właśnie tak. Dziękuję bardzo, czuję się dobrze. Yy, pozdrawiam serdecznie wszystkich, naprawdę. Dziękuję za te wsparcie od, od nie wiem, fanów, internautów, dziennikarzy, przyjaciół. Naprawdę ludzie jesteście kochani, ludzie mają swój power i ludzie są naprawdę kochani. Ja wierzę w ludzi, więc tyle ci powiem na ten temat.
Muniek Staszczyk, bardzo dziękuję za to spotkanie wszystkim stęsknionym za koncertami Muńka. E, polecamy płytę na żywo akustycznie dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście, taka namiastka, chociaż tego, e, tak jak mówię, za czym tęsknimy, czyli za koncertami i za bliskim kontaktem jednak. Muniek Staszczyk, dzięki serdeczne. Zdrowia przede wszystkim.
Miłego dnia, dobrego weekendu. Pozdrawiam wszystkich w Onecie i do zobaczenia następnego gdzieś tam też.
Na program zaprosił McDonald's.